Littler jest takim zawodnikiem, który chyba lubi sobie budować wroga i tym wrogiem często jest publiczność. Lubi chyba grać przeciwko komuś, lubi taką presję. Ja odnoszę w ogóle wrażenie, że on czasem dokłada od siebie troszkę, że czasem dodatkowo generuje te negatywne emocje, które potem on przekłada na lepszą grę, bo w tym meczu z Crossem to właściwie zaczęło się od tego, że tam głównie ludzie wspierali Crossa. Ale to też jest naturalne, dwóch Anglików, ale powiedzmy, że oni wspierali tego, tak, tego underdoga, temu teoretycznie, który miał walczyć o to, żeby ten mecz trwał jak najdłużej.
Kibicujesz temu słabszemu, nie? Trochę tak.
A Littler często na takie rzeczy reaguje bardzo szybko, tak negatywnie i szybko się obraził po prostu, bo a to tam sobie pośpiewał pod nosem to Bobby Cross, które skandowane było przez publikę, a to potem jak wygrał tego seta, to tak mocno zareagował w kierunku publiczności, więc on tak potrafi dokładać trochę oliwy do ognia, no ale z drugiej strony potem to go <laughs> napędza, no bo on potem wchodzi na ten jeszcze wyższy poziom, tak jakby potrzebował takiego jeszcze bodźca ekstra z zewnątrz.